Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, wylosowałem, wybrałem wszystkich zwycięzców tutaj. E, proszę bardzo, wszystkie skiny wysłane, gratulacje i lecimy z materiałem. Ziu! Okej, a dzisiaj do zgarnięcia ta A W P, żeby ją zgarnąć, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia, a my na C S G O Skinsie się znajdujemy, link do strony oczywiście znajdziecie w opisie, wbijając w ten plusik, używając kodu SOUL, klikając aktywuj, mm, otrzymujecie dziesięć procent bonusu e, i dwa dziesięć na start, no więc warto sobie e, wpisać kodzik, przed każdą wpłatą daje on dziesięć procent, a warto, bo dorzuciłem wam skiny. E, tutaj wiecie, no jakieś tam za osiem czterdzieści, jak minimalna wpłata, za dyszkę możecie zgarnąć już takiego kałaszka, piętnaście złotych już taką emeczkę za ponad stóweczkę, trzy dyszki, to a osiem dyszek wszystkie te skiny, więc życzę powodzenia, przy każdej wpłacie to działa, jeżeli skiny dalej są i ktoś robi doładowanie, ma szansę od razu na zgarnięcie, czym więcej, większa szansa. Powodzonka, my dzisiaj robimy grubego batla, grubego batla, yy, ale myślę, że underdoga, yy, szukamy gigabuły, dajemy tryb Jester i wjeżdżamy maksem, czyli dwadzieścia skrzyneczek. Bardzo droga bitwa. No ale mówię, zrobimy dzisiaj taką, więc no mordeczki, wjeżdżamy w to. osiemdziesiąt skrzynek łącznie, bo wiadomo, czterech graczy razy dwadzieścia rund, osiemdziesiąt skrzyneczek gigabuła w trybie Jester. I zobaczymy, jak to, proszę Państwa, pójdzie. Mamy taki sam procent na tego karambita, jak i na tego stickera. E, jak widzimy... Kurwa, ja się chciałem cieszyć, ja się chciałem cieszyć, że jak widzimy, chyba prowadzimy. Ja mówię, a co jest? Przecież ja zrobiłem underdoga. I żeby, kurwa, chuj to spalił. Ja jebie. Serio? Wiadomo, jest to jeszcze piętnaście rund i jeszcze każdy z nich może po tym karambicie trafić, bo to jest taki sam procent jak na wszystkie inne przedmioty w tej skrzyni. E, jest to prawie pięć procent. Aczkolwiek, no nie podoba mi się to, że my go trafiliśmy i te rękawice, no ja pitole. Myślałem nad zwykłą, ale mówię nie, robię underdoga, bo zwykła, mówię, pewnie nie siądzie, no ja pierdzielę, naprawdę. Naprawdę tak zacząć materiał, tak zacząć bitwę w sensie, no bo... Hmm... Już myślałem, że poleci temu, ale poleciało Lajsamu. Wiadomo, to nam nic nie daje, bo oni by musieli jeszcze potrafiać. Chyba że no jeszcze jest no oczywiście szansa, że trafią po tym karambicie, ale to jeszcze by musieli po jednym drogim przedmiocie, więc no to już jest, wiecie, no tutaj na przykład Isamu trafił, ale no te gorsze, w sensie glowsy takie jak my, ale w gorszym stanie i niestety tańsze. Eee, no ale tutaj coraz bliżej do końca bitwy. Mm. Tu nic się takiego nie zapowiada, no w sensie jakby ten trafił karambita teraz.
To ma więcej od nas chyba, tak? Bo to jest około ósemeczki. Ten trafia, ej no kuźwa. Alex trafił jeszcze i samu, i samu ma już więcej, więc... Kuźwa, teraz dla Alexa tylko ten karambit i dla Adriana jeszcze jakieś ciekawe rękawice. Eee, wybaczcie za telefon. Ja pierdolę, no niedobrze. Mieliśmy najwięcej, czajcie, żebyśmy tą bitwę wygrali, jakby to była zwykła. I tak to, proszę państwa, się skończyło. Dobra, ja przejdę tutaj jeszcze do Gigabuły. Dajmy tutaj jeszcze raz, czy z dwa. O kurczę, ciężko, ale no. Dobra, jeszcze raz pykniemy. Ajajaj. Niedobrze, bardzo niedobrze. Jest jakaś ciekawa bitwa. Dobra, dołączmy jeszcze tutaj, może, może tutaj coś się ciekawego trafi. A jest ciekawy skin. Kurwa, myślałem, że to dla nas, nie? Ja już chciałem cię cieszyć, że tutaj nam poleciało, a przecież my jesteśmy tutaj z drugiej strony. No i niestety, niestety, no. Też ciekawa bitewka, też ciekawa. No pech totalny w dzisiejszym materiale. No cóż, ja mogę tutaj więcej powiedzieć, mordki moje. Tutaj już nie dołączam, chciałem dołączyć, ale dużo rund. Mm, tak patrzę jeszcze, patrzę. Aj, tutaj ktoś wbił. Mm, hmm, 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 hmm. Tak, żeby się odkuć, bym chciał gdzieś wbić, ale no nie ma takich ciekawych batelków. Więc... Więc co, mordeczki? Na tym zakończę ten materiał. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. No i do zobaczyska, piąteczka, strzała hejka. Cześć.